Jak nauczyć się pisać gruzińskie litery? Czy to w ogóle jest możliwe? Sprawa jest dużo prostsza, niż może Ci się wydawać, patrząc na po prostu gruziński alfabet po raz pierwszy. Dlatego dzisiaj w naszej serii Gruziński dla początkujących mam dla Ciebie kilka prostych rad, jak nauczyć się pisać po gruzińsku. Cześć, ja nazywam się Asia Dziuba i jestem założycielką i właścicielką wydawnictwa Języki Kaukazu, w którym przygotowujemy dla Ciebie materiały, e-booki, kursy online, które pomogą Ci właśnie uczyć się języka gruzińskiego, a także dzielimy się informacjami o Gruzji, o Kaukazie generalnie, w tym nasza najnowsza książka, która się pojawi trzydziestego stycznia. Jeśli oglądasz to później, to już link znajduje się do niej w opisie, czyli uczymy się gruzińskiego alfabetu, w którym pokazujemy Ci w bardzo prostych ćwiczeniach, jak się alfabetu nauczyć, a dodatkowo dostajesz co najmniej siedemnaście stron na samo pisanie, plus dwadzieścia pięć ćwiczeń na to, żeby tego alfabetu się nauczyć. Tak jest. A my dzisiaj przejdziemy sobie takim prostymi zasadami, jak tego alfabetu właściwie się uczyć i w jaki sposób zacząć przysiąść do tego. Pamiętaj, że każdy artykuł właśnie z naszej serii znajduje się również na naszej stronie, czyli na języki kaukazu kropka p l w formie artykułu, czyli jeśli po posłuchaniu dzisiejszego odcinka w formie wideo chcesz sobie na spokojnie jeszcze usiąść, przeanalizować, zobaczyć, popatrzeć na obrazki, jak się zapisuje te litery, jak one właściwie wyglądają w formie pisanej, to zapraszam Cię, link oczywiście do tego bezpośrednio artykułu również znajdziesz w opisie dzisiejszego odcinka. No to co? Zaczynamy! Jak właściwie te gruzińskie litery pisać? Mhm, jest to dużo łatwiejsze niż Ci się wydaje potencjalnie. Nauka pisania to jest generalnie bardzo dobry początek do ogólnej nauki języka gruzińskiego, bo bardzo trudno, nie oszukujmy się, nauczyć się gruzińskiego, jeśli nie jesteś w stanie pisać po gruzińsku. No i ja sobie zdaję sprawę, że niektórzy próbują, i mam takich uczniów również, miewałam może tak, którzy próbują sobie tam zapisywać na boczku jakoś po polsku, niby po polsku, po gruzińsku, polskimi odpowiednikami i zapisywać polskie, jakby polskie, gruzińskie słowa, tylko po pierwsze, problem polega na tym, że nie ma pełnej, idealnej transliteracji gruzińskiego na polski, bo najnormalniej w świecie niektórych liter nie mamy w języku polskim, więc nie jesteśmy w stanie ich zapisać polskimi odpowiednikami. Możemy mniej więcej sobie celować tak na początek, żeby zapamiętywać. A po drugie, To znacznie, ale to znacznie spowalnia proces Twojego uczenia się gruzińskiego. Dlatego też między innymi, żeby poćwiczyć sobie samo pisanie, przygotowaliśmy dla Ciebie osobną książkę, osobny podręcznik właśnie Uczymy się gruzińskiego alfabetu, albo możesz sobie poćwiczyć to również z naszymi innymi materiałami. No więc, jeśli zastanawiasz się w takim razie, ok Asia, to jak właściwie ja mam się tego alfabetu nauczyć? Mam dla Ciebie dzisiaj pięć prostych kroków do zapamiętania gruzińskich liter. Zaczynajmy od tego może, jak wygląda zeszyt do nauki pisania, ponieważ to już taki gruziński zeszyt do nauki pisania, ponieważ to już znacznie pomoże Ci złapać w ogóle, o co z tymi literami chodzi. Pamiętasz być może, jak w podstawówce, bo zakładam, że już nie jesteś w podstawówce, a jeśli jesteś, to gratulacje, że uczysz się już gruzińskiego. No więc jak w podstawówce uczymy się pisać pierwsze litery w takim zeszycie w trzy linie. No to gruzińskie dzieci też mają takie zeszyty, tylko że w trzy kratki. Tak jest. I nie są to takie zwykłe zeszyty, jak my mamy zeszyty w kratkę, ale to są dostosowane do gruzińskich proporcji, jakby proporcji gruzińskich liter, czyli ta środkowa kratka jest znacznie niższa niż ta powyżej i ta poniżej. Taki zeszyt pomaga przede wszystkim na początku znacząco zrozumieć jakby proporcje pomiędzy poszczególnymi litami, literami i o tych proporcjach też dzisiaj będziemy sobie mówić. No to po każdych trzech kratkach w takim zeszycie jest taki kawałek przerwy zazwyczaj, a te materiały są tak przygotowywane, żeby oddzielić też linijki między sobą, dużo łatwiej się wtedy zapisuje. Jeśli jesteś w Gruzji, praktycznie taki zeszyt dostaniesz w każdym papierniczym. Jeśli chcesz poćwiczyć sobie pisanie, to też jest dobry sposób, żeby właśnie sobie taką perspektywę złapać. My właśnie w takiej formie kratek przygotowaliśmy dla Ciebie większość ćwiczeń, szczególnie tych na początku. W naszym podręczniku uczymy się gruzińskiego alfabetu, więc tam też opieramy się na tych kratkach jak najbardziej. Tylko uwaga, mała taka, w momencie kiedy uczysz się pisać na tych kratkach, przychodzi taki moment, gdzie trzeba się rozstać z kratkami i zacząć pisać już nie w takich stricte przygotowanych właśnie pod naukę pisania. Jak niebawem, jeśli nie oglądasz tego po końcu lutego, to niebawem dowiesz się tego właśnie z naszego podręcznika Uczymy się gruzińskiego na poziomie A jeden jeden, czyli podstawowy. My tam pokazujemy Ci właśnie też, jak się uczyć alfabetu w pierwszym rozdziale, ale już od drugiego rozdziału zaczynasz pisać normalnie, bez kratek, ponieważ my, dorośli ludzie, potrafimy już pisać. Więc chodzi o to, że my musimy przede wszystkim jedynie złapać perspektywę, gdzie jest, która jest wyższa, która jest niższa, no i przejdźmy sobie właśnie do tego wątku. To jak pisać te litery ręcznie? No bo na klawiaturze wstukujemy te same guziki, które prawie że te same guziki, które wstukujemy właśnie w przypadku na przykład alfabetu łacińskiego.
Swoją drogą, dajcie znać, bo zastanawialiśmy się ostatnio w naszym zespole, czy taka mm, też takie wideo, taka lekcja, jak znajdować właściwie te gruzińskie litery na klawiaturze, żeby pisać w telefonie po gruzińsku, albo żeby na klawiaturze właśnie komputera na przykład pisać po a, gruzińsku, jak tą czcionkę zainstalować, ten font gruziński. Dajcie znać, czy takie wideo też Wam się przyda i czy coś takiego dla Was również przygotować. No a my mówimy dzisiaj o pisaniu ręcznym, ponieważ jak piszemy ręcznie, to też dużo szybciej i dużo łatwiej zapamiętujemy gruziński alfabet, a w efekcie uczymy się dużo szybciej. No to przede wszystkim, jeśli zaczynamy naukę e, gruzińskiego, warto polubić się z przyborami do pisania, czy to długopisem, czy to ołówkiem, czy na przykład rysikiem do tabletu, bo nie musimy pisać ręcznie na kartce papieru, możemy właśnie wykorzystywać do tego na przykład tablet, czy nie bierzemy powiedzmy naszego e-booka, jak się właśnie o tym, jak się uczyć alfabetu, czy nie uczymy się gruzińskiego alfabetu i tam możesz jak najbardziej wszystkie te litery i robić ćwiczenia, zapisywać po prostu rysikiem. Grunt, żeby to ręka się ruszała, a nie wsklikujemy sobie nasze literki. No dobra, no to jak mamy już właśnie te przybory do pisania, chodzi o to, żeby faktycznie nimi pisać. Jak zapisywać gruzińskie litery odręcznie? Wszystko opiera się na tych trzech kratkach, czyli na trzech wysokościach. Mamy całość rozpisaną na proporcje trzech wysokości, ponieważ każda litera w języku gruzińskim może być zapisana na, albo jest zapisana, nie ma innej opcji, no jest zapisana na minimum jednej z trzech wysokości. Na przykład górnej i środkowej, i to są litery B, H, Z na przykład, i to dość podobnie wygląda jak nasze K, L albo B. Środkowej na przykład to może być A, I, O, które są tylko na środkowym poziomie. Tutaj będzie, tutaj jak widzicie <laughs> już, ja już to wtedy Wam dołożyłam, jak to właściwie wygląda i to środkowy poziom to jest podobne do naszego również A, I i O, czyli na środkowym piszemy, a także może być środkowy i dolny, czyli trochę niżej, wtedy to są litery po gruzińsku G, E albo C, które podobnie zapisujemy, znaczy na podobnych wysokościach jak na przykład polskie J, P czy G. I mogą być też takie duże litery, które zapisujemy na pozycji górnej, środkowej i dolnej, na przykład T, K albo Cz i jak na przykład wielkie J w języku polskim, takie ładne, pisane, szkolne. No to zobaczcie tutaj na dole, teraz Wam się pojawia właśnie, jak to wygląda zapisane i dokładnie ten sam obrazek znajdziecie również w artykule na naszej stronie, więc nie trzeba teraz zatrzymywać, można sobie potem pójść i przeanalizować na spokojnie właśnie na języcznik kaukazu kropka p l, jak każda z tych liter na jakim poziomie jest rozpisana, ponieważ też zapis, który tutaj widzicie, to jest ten zapis, symulowany, że tak powiem, specjalnym fontem, który odpowiada, jak dzieci w szkole się uczą i jak tak ładnie piszemy po gruzińsku. No dobra, to inne pytanie, które też często dostaję. Czy gruzińskie litery piszemy od lewej czy od prawej? Być może też Cię to zastanawia. No to drugą zasadą, która zdecydowanie pomaga Ci w tutaj w nauce, czy trzecią w sumie już pisania, to jest taka, że zdecydowana większość liter jest zapisywana od lewej do prawej. Bo generalnie chodzi o to, że jak piszesz po gruzińsku, to żeby zakończenie pisania danej litery, a potem po zakończeniu pisania kierunek pisania był w prawo, czyli tak, żeby od lewej do prawej zacząć następną literę. Być może to jest oczywiste dla Ciebie, jak teraz o tym sobie myślisz, ale czasami jest tak, że jak piszemy po polsku, to my się nie zastanawiamy tak na dobrą sprawę, co my robimy, po prostu robimy to odruchowo. Dlatego nauczona doświadczeniem już ponad <laughs> dziesięciu lat uczenia Was gruzińskiego, wiem, że warto to powiedzieć, żebyśmy się potem nie zastanawiali. I kwestia jest jeszcze taka, że niektóre litery zapisujemy, jeśli są zapisywane na poziomie środkowym albo dolnym, jakby środkowym i dolnym, tak jak mówiłam wam przed chwilą, mamy te trzy, trzy poziomy, na których mogą się znajdować słowa, to wtedy zapisujemy je od góry do dołu. Dlaczego to jest ważne i dlaczego nie można sobie tak po prostu pisać cały świat? Można. Słuchajcie, jeśli Wam będzie tak wygodniej, ja no nie zabronię Wam tego, aczkolwiek zachęcam do tego, żeby pisać zgodnie z tymi zasadami, jak Wam teraz powiedziałam, z dwóch powodów. Po pierwsze, piszą tak Gruzini i wtedy litery im wychodzą takie, jak <laughs> faktycznie powinny być po gruzińsku, a po drugie, i w momencie, kiedy tak piszemy, jesteśmy w stanie dużo szybciej nauczyć się po prostu szybciej pisać, żeby nie kaligrafować tego a, t, e i tak dalej, tylko żebyśmy byli koniec końców w stanie szybko pisać tak samo, jak piszemy po polsku. Tak, jeśli sobie myślisz teraz, pani, gdzie ty, Joanno, kiedy ja tak będę pisać? Jest to możliwe, po prostu trzeba zacząć pisać. Praktyka, praktyka, praktyka i naprawdę tak właśnie się dzieje. No dobra, to jeszcze jeden wątek na dzisiaj. Jak ćwiczyć właściwie pisanie tego gruzińskiego alfabetu? Ponieważ jedno to wiedzieć, jak się pisze, a drugie to faktycznie zacząć pisać. No i do tego Cię bardzo zachęcam. To jest Twoje trochę zadanie domowe, żeby zacząć pisać. I sama pamiętam moje bardzo koślawe, bardzo koślawe litery z początku mojej nauki gruzińskiego, takie w cały świat e, po prostu e, okrągłe i niepodobne do niczego. I to kombinowanie, jak właściwie zapisać tą literę, jak nabrać wprawy, żeby pisać szybciej. No i pierwszym sposobem na ćwiczenie pisania jest robienie bardzo prostych ćwiczeń na kaligrafię.
Na przykład pisanie po śladzie, na przykład nauka rozpoznawania liter, czyli to są też wszystkie te ćwiczenia, które my zawarliśmy dla Ciebie w podręczniku Uczymy się gruzińskiego alfabetu. Im lepiej pamiętasz daną literę, czyli im więcej takich ćwiczeń sobie robisz na samym początku, tym szybciej zaczynasz ją zapisywać. Jak piszesz po śladzie, to po prostu się nie zastanawiasz, jak właściwie ta litera, jaka perspektywa, ale Twoja ręka już nabiera tak na dobrą sprawę wprawy w tym pisaniu. Tak samo rozpoznawanie liter, łączenie liter, czyli wszystkie takie ćwiczenia na zabawę tutaj znacznie są pomocne. Jeśli szukasz szczegółowych informacji też, jak, jak zapamiętywać, bo dzisiaj mówimy o tym, jak pisać, ale jak zapamiętać właściwie ten alfabet gruziński, mamy dla Ciebie osobny materiał na ten temat, czyli właśnie pięć zasad, jak nauczyć się e, zapamiętać gruziński alfabet, a także e, podlinkujemy Wam tutaj informacje o tym, jakby takie pięć podstawowych być może pytań, które macie o język gruziński generalnie, bo jak zaczynamy się uczyć alfabetu, to może być tak, że to jest początek Twojej przygody z językiem gruzińskim, więc tutaj dla Ciebie odpowiednie materiały jak najbardziej się znajdują. Jeśli nie chcesz kombinować nad samodzielnymi ćwiczeniami, no to ja zapraszam do Uczymy się gruzińskiego alfabetu, do naszego e-booka, który, tak jak wiem, można pobrać. On jest przygotowany też w formie takiej, że jeśli chcesz wydrukować, to też można go bez problemu wydrukować albo pisać sobie na tablecie. Tam jest ponad dwadzieścia pięć ćwiczeń i dodatkowo siedemnaście stron na samą kaligrafię, zarówno zapisem takiego dziecka w szkole, czyli tak jak mówiłam, okrągłymi, ładnymi literami, ale też dorosłego, szybko piszącego, bo być może wiesz, albo widziałeś, widziałaś, Gruzini jak piszą jak dorośli, tak samo jak my. Jak już dorośliśmy i wyrośliśmy ze szkoły, to zapisujemy troszkę inaczej ten nasz alfabet i słowa po polsku, niż pisaliśmy ładnie w szkole. W Gruzinami się dzieje dokładnie tak samo, dlatego też w książce zawarliśmy dla Was trochę ćwiczeń na to, jak te litery, nie tak nie tylko szkolne, właśnie zapisywać. No to dalej, drugim sposobem, bardzo do niego również zachęcam, bo to naprawdę działa, jest po prostu dalsza nauka gruzińskiego. Nic tak nie <laughs> pomaga w zdobywaniu wprawy w pisaniu gruzińskich liter, jak po prostu używanie tego w pierwszych słowach, pierwszych zdaniach, czytaniu pierwszych czasowników i tak dalej, zapisywania być może Twoich nowych słów i zdań w zeszycie czy w notatkach, które masz, jak się uczysz gruzińskiego. Wtedy po prostu to pisanie nie staje się celem samym w sobie, ale prostym narzędziem w nauce, w komunikacji z innymi i to pomaga też zdobywać większą wprawę i po prostu szybkość pisania przychodzi niejako sama z czasem. Tak jest.
Słuchajcie, no to co? Nie pozostaje nic innego, jak zacząć pisać po gruzińsku. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobały takie e, przykłady, ćwiczenia, sposoby, czy już z nich korzystacie, a może jeśli zaczynacie się uczyć alfabetu i macie jakieś tam trudności, zastanawiacie się, jak pewne rzeczy rozgryźć albo coś tam nie działa, to dajcie znać w komentarzu. Również ja bardzo chętnie Wam na to odpowiem, podpowiem, a może z tego wyjdzie nam kolejna lekcja właśnie w naszej serii gruziński dla początkujących. Dodatkową opcją, jeśli generalnie myślicie sobie o tym, jak opanować ten alfabet, to przygotowaliśmy dla Was też taką ściągę z gruzińskiego alfabetu, bo to jest tak, że jak zapisujemy te litery, to na przykład można sobie wtedy najlepiej nie patrzeć na odpowiedniki polskie, ale czasami, szczególnie na początku nauki, warto mieć gdzieś tam na podorędziu, nie patrzeć cały czas, ale na czarną godzinę trzymać sobie taką ściągę i my taką ściągę dla Was przygotowaliśmy. Wszystkie litery alfabetu zapisane w trzech formach, czyli zapisane tak, jak są, wyglądają drukowane, zapisane powiedzmy odpowiednikami polskimi, które są polskimi jakby oficjalnymi odpowiednikami transliteracji i dodatkowo obok każda litera jest zapisana w taki sposób, jak piszemy ją ręcznie. Ponieważ być może już wiesz, litery niektóre pomiędzy zapisem drukowanym a pisanym ręcznie wyglądają trochę inaczej, więc mamy dla Ciebie również taką ściągę. Jeśli chcesz taką ściągę, wystarczy zapisać się po prostu na nasz newsletter, wtedy my mamy Twojego maila, możemy Ci taką ściągę w formie P D F a wysłać, możesz ją sobie trzymać na tablecie, na komputerze, możesz ją sobie wydrukować i trzymać na podorędziu, złożyć na przykład i włożyć do kieszeni czy do plecaka jadąc do Gruzji. Link do właśnie otrzymania tej ściągi znajdziecie również w opisie dzisiejszego odcinka. Wtedy też dołączacie do kaukaskich listów. W efekcie macie okazję raz na tydzień dostać również ciekawostki o Kaukazie, o Gruzji, języku gruzińskim i informacje o naszych materiałach. To co? Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiaj. Zapraszam Was serdecznie do kolejnego odcinka, do dalszego e, uczenia się z nami gruzińskiego. Jeśli Wam się podoba ta seria, to oczywiście pamiętajcie, żeby subskrybować, łapki w górę, żeby to jest informacja dla Was, dla nas też od Was, że podobają Wam się te odcinki, ta seria i że mamy robić kolejne, <laughs> więc dajcie nam znać. Dzięki wielkie. Wszystkie informacje, o których mówiłam, znajdziecie razem z linkiem bezpośrednio do książki, o którym wspominałam w opisie tego odcinka. Do zobaczenia. Pa, pa.